Witam. Chciałbym się zadumać nad szczególną rolą przypadków w naszej sferze publicznej. Ledwo Romuald Szeremietiew chlapnął coś o bezprawiu, jakie zniszczyło mu wiele lat życia i o niejasnej roli Bronisława Komorowskiego w tej sprawie, a już zgłosił się niezawisły sąd z kolejnym pozwem do Szeremietiewa. Czyżby przypadek? Każdy, kto wierzy w takie przypadki, niech się uda do poradni zdrowia psychicznego. Podobny przypadek dotknął Mariusza Kamińskiego, któremu postawiono zarzuty w rzeszowskiej prokuraturze po zgłoszeniu premierowi afery hazardowej. Tak to właśnie jest. Niech no tylko ktoś wychyli się z niesympatyczną dla rządu informacją, akcją, a już apolityczni sędziowie i bezpartyjni prokuratorzy znajdują na niego sądowego haka. To samo spotkało zresztą Pawła Piskorskiego, któremu wyciągnięto przeterminowane sprawy, gdy zachciało mu się wrócić do polityki dziwakowi jakiemuś. Obecnie w myśl nowej ustawy prokurator generalny ma być odseparowany od machiny rządowej i ma być bardziej samodzielny. Ale tuż przed powołaniem pana Seremeta na to ważne stanowisko ustępujący prokurator Zalewski podrzucił mu jednak swoich wypróbowanych, absolutnie niesamodzielnych współpracowników w charakterze kukułczych jaj. Oczywiście sprawił to wyłącznie co? Co to sprawił? Przypadek. Z niesamowitą ilością przypadkowych uchybień i zaniedbań mamy do czynienia w sprawach zabójstw Krzysztofa Olewnika, Marka Papały. Sprawcy tego bezprawia jak zwykle pozostają kompletnie bezkarni. I nie ma raczej w tym przypadku. Poddaję tu pod rozwagę najbardziej głośne przykłady z jednej tylko publicznej sfery odpowiedzialnej za działanie wymiaru sprawiedliwości. Przechodząc natomiast do wszechwładnej, wszechobecnej polityki, tu dopiero mamy do czynienia z galerią przypadków, przypadkowo niedorobione ustawy, niedonoszone projekty, księżycowe prognozy, zakłamane finanse, przypadkowe afery medialne. I tak się dziwnie składa, że za każdym razem, jak mocniej poskrobać, zza niby przypadku wyłania się czyjaś chytra premedytacja. Ludzie, jak to właściwie jest z tą naszą Rzeczpospolitą? Czy wszystko toczy się od przypadku do przypadku? Czy jednak istnieje może jakiś zakamuflowany zespół, trest mózgów, think tank, jak oni teraz mówią, rozmyślnie tworzący chaos, by wyciągać z niego korzyści? Dla siebie, dla siebie, nie dla nas. Pewien popularny polityk w latach 90. określił nas, Polaków, mianem przypadkowego społeczeństwa, bo jakoś dziwnie nas nie lubił. Otóż przypadkowych społeczeństw nie ma. Natomiast władze, politycy bywają jak najbardziej. Zdarzają się bardzo, bardzo przypadkowe. Z grubsza chodzi więc o to, by społeczeństwo potrafiło ich dostrzegać i odsuwać od spraw publicznych. Wspólnym dobrem powinni zarządzać ludzie nieprzypadkowi, lecz kompetentni i uczciwi. To jest minimum. Poglądy polityczne są oczywiście bardzo ważne, ale nie są najważniejsze, proszę Państwa, chyba że świadomie chcemy, by rządzili Polską oszuści, złodzieje, dyletanci, głupole, a to co innego, to już jest ciężki przypadek, rzeczywiście. Dziękuję.